Hej wszystkim, mam na imię Martyna, a to jest mój kanał na YouTube. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was standardowo z paczkami z AliExpress. Mam ich aż pięć, także mam nadzieję, że y, coś po prostu Wam się dzisiaj spodoba. Y, tak jak zawsze tutaj zwierzęta mi pomagają w kręceniu tego y, odcinka, <laughs> także y, mam nadzieję, że nikomu to nie przeszkadza, ale po prostu jak zamknę je w drugim pomieszczeniu, to zaraz będą y, chciały wyjść, także po prostu musimy być razem. <laughs> Nie ma, nie ma innej opcji, także nie gadam, zaczynam otwierać. Zacznę od takiej paczuszki, która jest średniej wielkości. Nie wiem właśnie, co tutaj jest, nie, nie mogę się doczytać. A kształt i tutaj jak sobie macam, co tutaj w środku jest, to nie mam zielonego pojęcia, dlatego po prostu nie chcę już dłużej się zastanawiać, po prostu ją otworzę i będzie wszystko jasne. Ym, tak, już sobie patrzę. Ach, okej. Okej. To jest Cini mini szczoteczka do, szczotka do włosów, składana, yy, taka do torebki. Jest bardzo plastikowa, ale też była bardzo tania, także... Hmm. Okej, ma nawet lusterko. Lusterko bardzo mocno zbliża, także y, każdą niedoskonałość od razu możemy sobie zobaczyć, super. <laughs> Y, I się tak wypycha i mamy tutaj szczotkę. Jak to idzie? No, spoko. Nawet da się uczesać, także rozczesać włosy, także nie ma biedy, nie ma, jakoś mocno nie, no, trochę szarpie, ale tyle, co mi ze sobą po prostu wsadzić do torebki i w razie potrzeby y, mieć, zajmuje bardzo mało miejsca, naprawdę, także uważam, że za cenę chyba euro trzydzieści, z tego co pamiętam, y, to naprawdę cena jest spoko. Y, to mi się często włosy plączą i po prostu szukałam jakiejś alternatywy dla mojej dużej szczotki i po prostu taką małą szczoteczkę znalazłam. Przechodzę do następnej paczki. Tutaj mam takie coś. Już otworzę i Wam powiem. Coś takiego, co zobaczyłam na Facebooku w reklamach. Ktoś oferował jakiś sklep tutaj w Niemczech, czy nawet chyba w Anglii za chyba dziesięć funtów. Po prostu się zszokowałam, a bardzo mi się to spodobało. Oczywiście AliExpress jak zawsze przyszedł z pomocą. Zapłaciłam za to chyba około dwóch euro, czyli trochę mniej niż dziesięć funtów. Jest to takie urządzonko, taka ala gumka do włosów, która robi piękny taki sterczący kucyk.
który po prostu bardzo ładnie wygląda i który fajnie tutaj odchodzi nam od głowy, co zawsze jest jakby dla mnie problemem. Te gumki, które mam, no to wiadomo, że one od razu się tak układają, że te włosy schodzą w dół. Tutaj są, mamy nawet instrukcję obsługi, co można z nią robić, jakie fryzury. Wrzucę Wam zdjęcie może tej po prostu tej instrukcji, to sobie zobaczycie. Gumka jest y, strasznie brzydko wykonana. <laughs> Naprawdę ten plastik jest taki fuj. Taki silikonowo-plastikowy. No i ona jest taka mocno elastyczna. Po prostu nie wiem, nie wiem jak ona jest wykonana, czy w środku jest jakiś po prostu taki gruby drut, czy o co tu chodzi, nie mam pojęcia, ale po prostu ona yy, jest taka elastyczna, plastyczna, o. Można ją po prostu zgniatać i sobie układać. Z tego co pamiętam, to ktoś po prostu robił tak. Trzeba włożyć to po prostu na kucyk, spłaszczyć i te boki jakoś podciągnąć tak w ten sposób. I wtedy ten kucyk podobno ma się trzymać i yy, nam nie opadać. Także nie wiem. Będę testować, dam znać. Jeżeli będzie się to trzymało, to, to naprawdę będę w głębokim szoku. Nawet na instrukcji obsługi jest napisane best ponytail ever. To, także okej. No nic, no zobaczymy. Stestuję i dam wam znać. dwa euro, no to jakby nie koniec świata, więc pomyślałam, że spróbuję. Tutaj mam coś, co właśnie w ostatnim filmiku mówiłam, że yy, nie wiem, co do mnie dotarło. Czy to były właśnie te, yy, te charmsy tutaj, które mam, które noszę, które bardzo mi się podobają, czy właśnie naszyjniki. I tym razem doszły do mnie w końcu naszyjniki. Yy, w końcu to w sumie nie jest potrzebne słowo, bo one nie szły strasznie długo. Yy, myślę, że do miesiąca, około trzech tygodni czy miesiąc. Także czas oczekiwania standardowy. Zamówiłam sobie całą stertę naszyjników, bo nie mogłam się po prostu zdecydować na e, któryś tylko jeden, więc zamówiłam sobie ich kilka. A że wyszły mi tam jeszcze jakieś kupony dodatkowo, to zapłaciłam za siedem, chyba około pięć euro, także naprawdę śmieszna cena. Ale nie wiem, czy będę je nosić, bo tak na pierwszy rzut oka wyglądają bardzo tandetnie. Także zobaczę sobie po kolei każdy, ale nie wiem. Ten, te łańcuszki są strasznie grube i takie mm, niefajne, ale o Jezu, jakie to jest leciutkie, jakie białe. Tak, zupełnie to nawet nie przypomina w kolorze srebra, ale może nie będzie tak źle. Ojej. Strasznie to jest lekkie, strasznie to jest tandetne. Aha, już się koteł zbliża.
Ojej, jakie to jest zaplątane. Nawet nie jestem w stanie zobaczyć, co ja to zamówiłam. Ja po prostu nie pamiętam, co ja zamówiłam, bo tego było tyle, nad, nad tyloma się zastanawiałam. Doszłam po prostu do wniosku, że nie mam jak, jak... No nie mam po prostu długich łańcuszków. Ani długich, ani krótkich. W zasadzie mam tylko jeden złoty. No nie wiem, ja tego nie jestem w stanie rozplątać na tę chwilę, nie chcę Wam przynudzać. Nie wiem, czy widzicie? Nie, nie widzicie. Usiadła sobie tutaj tuż pod... Tuż pod kamerą. Tosiunia, będziesz oglądać z bliska, tak z pamięcią, dobrze. Drugi tutaj jest taki trochę hippie boho. Z jakimiś yy, listkami, z jakimiś koralikami. One są bardzo lekkie, naprawdę, ale ten wydaje mi się, że nie wygląda aż tak bardzo źle. Jak y, nałoży się go na szyję, to myślę, że może naprawdę spoko wyglądać. Ten wygląda całkiem sympatycznie, ten mi się podoba. Okej, zrobię Wam zdjęcia, zobaczycie, naprawdę fajny. Na wakacje taki boho, spoko. Myślę, że ten jest fajny. Boże, strasznie dużo tego łańcucha. <laughs> Nie wiem, nie wiem co to. Wydawało mi się w ogóle, że zamówiłam pięć. Wiecie, ja myślę, że będę teraz je po prostu siedzieć i godzinę rozplątywać. Aha, ten jest taki, ale nie wiem, czy na moją szyję to, to wejdzie. Takie dużo łańcuszków. Ten to chyba zam... Oje. <laughs> Okej, weszło. Tak to wygląda. Okej. Gdyby tak nie cisnął, to... Ale tam jest regulacja, tylko nie wiem, jak to będzie wtedy wyglądało. Ale chyba spoko, fajnie. Taki właśnie dużo łańcuszków. Nie no, czuję go na szyi, także to jest jakiś minus. Ale generalnie on chyba kosztował niecałe euro, także myślę, że spoko. Tak on wygląda. O. Nawet nie jest zaplątany jakimś cudem. Fajnie. Też właśnie każdy ma tutaj inny tak łańcuszek. Mam nadzieję, że to widzicie. Tutaj mam kolejny taki złoty z takim półksiężycem z masy perłowej. Ala masy perłowej. On jest asymetryczny. Tak, że będzie tutaj sobie z boku ta, ten półksiężyc. Nie kojarzę, żebym go zamówiła, ale może... Nie wiem. W ogóle wydawało mi się, że zamówiłam pięć, więc nie wiem jakim cudem. Ale no dobra, może mi się coś pomyliło. Naprawdę to już Zamawiałam w takim amoku, że nie wiem, co zamówiłam, a co nie, także yy, okej. Też fajny, taki minimalistyczny, sympatyczny. Naprawdę te złote wyglądają o wiele lepiej, bo te srebrne są strasznie takie białe. One nawet nie przypominają srebra w wyglądzie, w kolorze, także no to, to jest na pewno dużym minusem. Ale te złote jak najbardziej myślę, że jeżeli ktoś tylko szuka czegoś takiego, to myślę, że mogę go, mogę je polecić, bo naprawdę za taką cenę to nie różnią się niczym od tych w sklepach, w sieciówkach, także myślę, że myślę, że jak najbardziej można sobie coś takiego kupić. I ostatni ze złotych to jest taki z takimi medalikami. Już Wam pokazuję. Ten jest chyba nawet najcięższy i najbardziej taki solidny, mogłabym powiedzieć. O. On jest też taki blisko szyi. Tak to wygląda. Też można sobie regulować, nie wiem, na którą dziurkę zapięłam. Także ten też jest fajny. Ten jest bardzo taki krótki też, nie wiem. Z takimi po prostu zwykłymi, prostymi medalikami. Ten jest z ptaszkami. Okej, też są dwa po prostu. Są dwa ptaszki tutaj na jednym, jakby po, je, po jednym ptaszku na łańcuszek. Tosia, nie, to nie dla ciebie. To nie dla ciebie, kochanie. Zejdź, bo zasłaniasz widok. O, już, kocie, złaź. Dobrze. Ten wygląda w ten sposób. Mogłam założyć koszulkę z innym dekoltem. O tak, o. No co? Spoko, mi się podoba. Mówię. I ostatni, cóż ja tutaj jeszcze wynalazłam naprawdę. <laughs> I to jest wszystko tylko z jednego sklepu. Tak jak mówię, tam były kupony, że jak zamówisz za minimum pięć euro, to chyba euro pięćdziesiąt było zniżki, już nie pamiętam. Ym, Tosia, yy, tak. Ona spała tutaj na moim fotelu i po prostu musiałam ją obudzić do kręcenia i temu jest teraz taka masakra. Ona jest jak dziecko po prostu, jak się obudzi dziecko, przynajmniej tak słyszałam, to, to, to już jest koniec świata. U niej jest dokładnie tak samo. Nie można obudzić kotka. Mm-mm. Nie, nie można, bo później po prostu się yy, odgrywa. Ten jest też taki asymetryczny.
Tu jest po prostu taki, ym, dwie, jakby na jednym jest medalik, a tutaj jest taki medalik kuleczka. Nie wiem, jak to opisać, ale jest też bardzo minimalistyczny, ten mi się bardzo podoba. Yy, tak jak mówię, brakuje mi po prostu łańcuszków, a teraz będę miała aż nadto. Jest w ten sposób. Też jest fajny. Ten mi się też podoba. Także uważam, że zakupy były udane, tak jak mówię, za parę euro po prostu się obkupiłam i jak będę potrzebowała, to na pewno coś wybiorę. Wiecie co, tak sobie jeszcze pomyślałam, że po prostu wrócę do tych dwóch pierwszych i zamiast robić wam zdjęcia, to je jeszcze pokażę tutaj bliżej, jak one wyglądają i postaram się jednak rozplątać ten pierwszy srebrny. Okay, mam. Tośka mi trochę pomagała, w sensie kot, i teraz właśnie chcę koniecznie zobaczyć z bliska, jak wygląda <laughs> ten łańcuszek. A ja jej nie chcę pozwolić, bo mi zaraz tutaj pazurami coś rozszarpie. Yy, także udało mi się o wiele szybciej go rozplątać niż, niż yy, myślałam. Dzień dobry. Ładnie pachnie, tak? Może być? Ta, o tak, jeszcze. <laughs> Dobra. On jest, tak jak mówiłam, składa się tutaj... Tosia! Tosia! Składa się... Dobra, zaraz, <laughs> zaraz wracam. Składa się tutaj z takich dwóch medalików. Jak się okazuje, one są, nie, nie są przymocowane na stałe, one się ruszają. Także ym, mogą się przemieszczać. O Jezu, on się cały plączy. Cały czas. Okej. I tutaj na górze ten łańcuszek jest po prostu taki y, z takimi dodatkowymi jakby kuleczkami na sobie. Także no nie wiem, zależy, tak jak mówię, co się komu podoba, mi się on podoba. On jest strasznie długi. Fajny. Fajny, bardzo mi się podoba. Myślałam, że będzie gorszy. No jakoś wyszłam z założenia, że są wszystkie takie bardzo tandetne, a wcale nie są najgorsze, także jest naprawdę bardzo długi. Sięga aż dotąd. Okej. To jest tutaj ten boho. On też jest taki dłuższy. Nie wiem, czy to widać, ta bluzka nie jest najlepsza do mierzenia na naszyjników, ale naprawdę wygląda bardzo fajnie, bardzo mi się podoba. Do jakiegoś większego dekoltu na lato naprawdę uważam, że jest super. Ma bardzo takie fajne tutaj kuleczki, jeszcze takie koraliki. Naprawdę ten, ten jest moim faworytem. Yy, I jest naprawdę bardzo fajny, bardzo fajny. Te koraliki są właśnie takie jeszcze sympatyczne, takie dodatkowo dodają, do, dodają dodatkowego uroku, także ten, ten na pewno najbardziej mi się podoba, to mogę powiedzieć yy, z całą pewnością. A tymczasem przechodzę do następnej paczki. No i teraz y, mam dwie paczki, które już są ubraniowe. Y, otworzę pierwszą z nich, tą mniejszą. Tutaj przyszedł do mnie jakiś top. Jakiś top. To jest ten top W kolorze y, moro. Moro? Nie. Khaki. O, khaki. <laughs> Ja i znajomość kolorów to jest po prostu... Yy, tak, to jest to. Ach, jest. Jezu, jaki poliester. Uuu, super. Zamówiłam chyba rozmiar M. On ma taki lejący się przód. Jest strasznie wygnieciony, ale też strasznie wygnieciony. Yy, materiał jest bardzo sztuczny. Tak, tak jak mówiłam, to jest to sto procent poliester. Trzeba prać ręcznie, nie wybielać i żeby zim-, na zimno prasować. Yy, no i oczywiście nie wsadzać do suszarki. Rozmiar M. Yy, ramionczka ma regulowane. Tak jak widzę tutaj, Tosia poszła sama sprawdzić jeszcze te łańcuszki, czy na pewno dobrze wszystko pokazałam. Tak. Ym, ramionczka ma regulowane. Przód ma taki lejący. Materiał raczej nie prześwituje, chociaż może troszeczkę pod światło, ale to nie jest, na pewno jak nałożę, to nie będzie prześwitywało. Okej, zmierzę i zobaczymy, jak wygląda po prostu na mnie, ale jest strasznie pognieciony, to tragedia po prostu. Jest taki gładki w dotyku, bardzo taki aksamitny. Także okej, zobaczymy. To jest pierwsza taka bluzka w takim kolorze, nie wiem, czy mi pasuje, czy nie. Jak nałożę, to się okaże. Nie czuję się w tym kolorze jakoś super dobrze. Może jakbym się opaliła, to byłoby lepiej, ale na razie to po prostu bardzo mnie przytłacza i jestem bardziej biała niż jestem w rzeczywistości. Przynajmniej tak się czuję. Ten dekolt jest trudny do ułożenia, jest strasznie głęboki. Powinnam była w tej koszulce mierzyć właśnie te naszyjniki. Jest krótka i tutaj jest na mnie po prostu idealna już. S K by była po prostu za mała, tutaj za ciasna. Ym, no, koszulka jest całkiem, całkiem spoko. Jeżeli tylko ktoś szuka sobie czegoś takiego, to myślę, że, że może być. Yy, jest sztuczna, tak jak mówiłam, jest to sto procent poliester, ale kosztowała za to niedużo, bo chyba około dwóch euro, może trzy. Nie wiem, napiszę Wam w każdym razie gdzieś cenę na pewno. Jakość wykonania jest naprawdę fajna. Tutaj ten dekolt też jest taki zwiewny, dość głęboki, ale biedy nie ma. No i to jest ta paczka, którą chciałam bardzo otworzyć. Zostawiłam ją sobie na deser, żeby stopniować napięcie dla mnie. <laughs> Przyszła z potwierdzeniem odbioru, także też fajnie. Przynajmniej wiadomo, można było sobie śledzić drogę, którą przybyła. A jest to, jest to coś bardzo fajnego, mam nadzieję. Dobra, na razie nic nie mówią, ale nie wiem.
Ha. Hmm, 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 hmm. Jest to, tak jak widać, myszka Miki. Z przodu przód myszki Miki, z tyłu tył myszki Miki, ale jest tak bardzo sztuczna, że to po prostu się w głowie nie mieści. Yy, I prześwituje. Naprawdę mocno prześwituje. Co jest na bluzę dość yy, śmieszne. W życiu bym na to nie wpadła, że będzie prześwitywać. Jest strasznie, strasznie sztuczna. Yy, w środku ma taki fajny polarek. Misia. Dobra, i metka jest tu. Ciekawe, co na niej jest. Jest jakby, jest nazwa sklepu. Można myć, w czterdzieści, prać w czterdziestu stopniach, żeby prasować w niskich temperaturach. Wzięłam rozmiar L, L, ale niestety nie ma informacji o tym, jaki to jest materiał. Mogę jedynie powiedzieć, że jest to materiał sztuczny, to na pewno nie jest bawełna. Nie wiem, czy to jest nawet poliester, czy co. W każdym razie, no, taka, taka. Okej, nałożyłam bluzę. Yy, chyba nawet nie prześwituje tak bardzo, jak mi się wydawało, że będzie. Chociaż nie, no widać tutaj te spodnie i w ogóle nie wiem. Widać? Hmm. Hmm. Nie wiem, co mam o niej powiedzieć. Naprawdę mam mieszane uczucia, bo jednak wzór mi się bardzo podoba. Podoba mi się ten koncept, że z tyłu jest ta myszka Miki odwrócona. Generalnie wykonana, wykonana jest bardzo dobrze, rękawy są jak najbardziej idealne na długość. No tylko ten materiał, po prostu materiał jest tragiczny. To, że prześwituje, to jest po prostu straszne. Tak jak mówię, wzięłam L-kę, jest w sam raz. Że także normalnie wzięłabym M-kę, ale po prostu pomyślałam, że jeżeli chodzi o bluzę, to może być e, trochę większa. Tośka. Tutaj kot mi się ociera o statyw. Yy, pomyślałam, że może być trochę większa. Całe szczęście, że wzięłam L-kę, bo M-ka była po prostu prawdopodobnie za mała. Yy, także jeżeli ktoś yy, nosi... Po prostu sugeruję wzięcie większego rozmiaru. Yy, myślę, że wtedy będzie yy, w sam raz. Ale no nie wiem, po prostu sami ocencie. Mi się wydaje, że po prostu e, chyba warto kupić jednak e, trochę drożej, doinwestować i wtedy kupić coś bardziej porządnego, bo wydaje mi się, że w tym po prostu e, nie będzie dało się chodzić, ale Ale zobaczymy. No, tak jak mówię, wzór jest super. <laughs> To tylko ratuje tą bluzę. Tym optymistycznym akcentem e, chciałabym zakończyć ten filmik. E, bardzo serdecznie dziękuję, że byliście tutaj ze mną. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście proszę standardowo o kciuka w górę oraz o subskrypcję, abyście byli zawsze na bieżąco. E, bardzo dziękuję i do następnego filmu. Pa!